Konstytucja! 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 Konstytucja!
A jak rozumieć to, że chcecie wygasić kadencję pierwszej prezes Sądu Najwyższego, a kadencja trwa sześć lat zgodnie z konstytucją?
Ale istnieją możliwości wygaszenia. Skoro...
Nie, bo jest konstytucja.
No wie pani, no to pani tak twierdzi.
Konstytucja! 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 Konstytucja!
Ale istnieją możliwości wygaszenia. Skoro...
Nie, bo jest konstytucja.
No wie pani, no to pani tak twierdzi.
Konstytucja! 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 Konstytucja!
Ale istnieją możliwości wygaszenia. Skoro...
Nie, bo jest konstytucja.
No wie pani, no to pani tak twierdzi.
Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną!